Witam w kolejnym odcinku Strzału za dychę. Jest to już siódmy odcinek i siódma gra eksperta, jego pierwsza gra na poziomie szóstym, na który awansował w poprzednim programie. No cóż, ekspercie, przed tobą nowe wyzwania, ponieważ na tablicy pojawiają się nowe elementy. Przede wszystkim, pierwszy nowy element to taki, że znikają białe Jolly Rogery. Tego już nie ma. Natomiast drugiego Jolly Rogera, białego, który był jeszcze w poprzednim odcinku, na poprzednim poziomie, zastępuje zielony, a zielony to taki... O co chodzi w zielonym? Jeżeli trafisz na ten znaczek po prostu, to wszystkie punkty z danej tablicy, które trafisz po tym znaczku, zostaną zsumowane w specjalnej puli, o którą później zagrasz. To wszystko jasne.
Mhm, tak.
No jeszcze mamy pytajnik, a pytajnik oznacza pytanie, które dodatkowe, dzięki któremu możesz nawet spięciokrotnić swoją pulę, którą zdobyłeś w czasie całej gry. Zasady są zrozumiałe, tak?
Oczywiście.
Świetnie. No i jeszcze jedna taka ważna rzecz, zmiana we flocie. Znikają dwumasztowce, a na ich miejsce wchodzą drugi czteromasztowiec oraz sześciomasztowiec. Tak więc nawet jeżeli się zestrzeli sześciomasztowca, to wówczas cała pula może się pomnożyć razy 6. No to tyle szczegółów, co nas czeka na poziomie numer 6, notabene. Tak więc przechodzimy do gry. Runda pierwsza, mamy 5 pytań wolnych, ale zanim to powiedz mi, którą tablicę wybierasz.
Wybiorę tablicę niebieską.
Tablica niebieska, po raz kolejny.
Tak jest.
Uważasz, że ten kolor jest szczęśliwy?
Moim zdaniem obydwa kolory są szczęśliwe, ale niebieski bardziej mi sprzyja.
Bardziej. No dobrze. Aha, jedna taka nowość jeszcze. Nie masz darmowych strzałów, czyli zaczynasz od zera.
Mhm.
Dobrze, no to co? Mamy 5 pytań, które wybierasz.
To zacznijmy od końca. Pytanie numer 5.
Numer 5. Pytanie brzmi, kategoria to kraje Afryki. I wymień 5 krajów Afryki, które na fladze mają kolor zielony.
To pierwszym takim państwem będzie Nigeria.
Jest. Pierwsza dobra odpowiedź. Kolejna?
Kolejna odpowiedź to Wybrzeże Kości Słoniowej.
Tak jest. Druga dobra odpowiedź. Trzecia odpowiedź?
Moja trzecia odpowiedź to
56 krajów w Afryce jest. Czy to teraz 57, bo po podziale Sudanu. No i wyobraź sobie, że są 42 kraje, które mają zieleń na fladze. Aż 42.
To postawię na RPA.
Dokładnie. RPA również jest na liście. Trzy dobre odpowiedzi. Jeszcze dwie zostały ci w tej rundzie.
Jeszcze dwie w tej rundzie.
Tak.
Musiałbym się zastanowić.
Zastanów się, spokojnie. Czas mamy nieograniczony.
Nie wiem, czy to będzie poprawna odpowiedź, ale postawię na Benin.
Benin. Tak, jest na liście. Cztery dobre odpowiedzi, czyli masz na koncie już cztery strzały. Ostatnia odpowiedź na to pytanie w rundzie pierwszej to?
To postawię na Senegal.
Senegal. Jest. Jeden pas zielony i gwiazdka też jest zielona. Świetnie, zakończyliśmy rundę pierwszą. Twój stan konta po rundzie pierwszej to 5 strzałów. Tyle możesz oddać w obie tablice. No a teraz zobaczymy, czy będzie ich o 10 więcej, ponieważ przed nami runda druga. Cztery pytania zostały. Wybierz sobie. 1, 2, 3, 4.
Poproszę pytanie numer 4.
4. Czyli znowu ostatnie. Kategoria to teleturnieje. I brzmi pytanie następująco. Wymień kwotę, która była na jednej z dwóch drabinek we francuskich milionerach przed wprowadzeniem euro. Czyli te tam jeszcze we frankach francuskich.
Jeszcze we frankach.
Tak.
To może być dowolna kwota od pierwszego do 15 pytania, tak?
Tak, tych kwot jest, łącząc dwie drabinki, łącznie były dwie drabinki i 17 takich kwot.
17 takich kwot.
Tak.
No to postawię na 1 000 000 franków.
Milion. Był. To jest pierwsza dobra odpowiedź w tej rundzie. Kolejna?
Kolejna to będzie 1000 franków.
Jest. Już dwie dobre odpowiedzi. Trzecia odpowiedź?
Moja trzecia odpowiedź to 500 000 franków.
Jest. 500 000. Trzy dobre odpowiedzi. Jeszcze dwie. Czwarta odpowiedź?
Teraz postawię na 64 000 franków.
I to jest odpowiedź zła. 64 tysięcy franków nie było. Dobrze, tak więc masz trzy dobre odpowiedzi, jedną złą i ostatnia odpowiedź w tej rundzie.
2000 franków.
Dobra odpowiedź. To może wymienimy. No, 1000, 2000 to wymieniłeś. 3, 5, 10, 20, 40, 80, 150, 300 tysięcy, pół miliona, 700 tysięcy, milion, 1,5 miliona, 2 miliony, 3 miliony i 4 miliony franków. Czyli tak, 4 dobre odpowiedzi, jedna zła. Dobra i zła się równoważą, czyli plus 6. Masz w sumie 11 strzałów po drugiej rundzie na koncie. 11 strzałów i możesz dodać jeszcze 15. Runda trzecia przed nami. Wybierz sobie jedno z trzech pozostałych pytań.
Poproszę pytanie numer 2.
Numer 2.
Dobrze, wymień 5 teleturniejów telewizji RTL, niemieckiej telewizji RTL, które zostały zrobione na licencji zagranicznej. Z dowolnego kraju.
Z dowolnego kraju.
No właśnie, ale tylko chodzi o nazwę formatów albo o tytuł niemiecki.
To w takim razie milionerzy.
Dobrze. To jest pierwsza dobra odpowiedź. Kolejna?
Najsłabsze ogniwo.
Dobrze. Druga dobra odpowiedź. Trzecia?
Trzecia odpowiedź to... Postawię na idź na całość.
Gay aus Ganze, ale to był Sat 1. I to jest zła odpowiedź. Pierwsza odpowiedź zła w tej rundzie. Jeszcze dwie zostały.
Pomyliło mi się. Chodziło mi...
Każdemu się zdarzy.
To w takim razie dobra cena.
Tak jest. No i ostatnia odpowiedź.
I moja ostatnia odpowiedź to... Muszę się tutaj zastanowić. Teleturnieje RTL.
Dokładnie.
No to postawię na The Wall.
The Wall, tak jest. Była niemiecka wersja The Wall na RTL. Czyli w sumie w tej rundzie zyskujesz 9 dodatkowych strzałów. Masz ich w sumie 20. No ale tak gwoli ścisłości, no to te teleturnieje. RTL na licencji to oczywiście dobra cena, milionerzy, najsłabsze ogniwo. Było również The Wall. Było 500, taki teleturniej 500 Die Quiz Arena, pamiętasz?
Tak, pamiętam.
Było 21, Tutti Frutti, Jeopardy, mogłeś o tym zapomnieć. Była Familiada, czyli Familien Duel, Ruckzuck, ale to był raczej RTL 2 i RTL Plus.
Rukcuk.
No to właśnie, to na głównym RTL to nie chodziło. No ale było również Tic Tac Toe, czy Tic Tac Quiz to się nazywało, teleturniej nieznany w Polsce. Press Your Luck to również taki format nieznany w Polsce. Scrabble, 100 tysięcy Mark Show i jeden kontra 100. No właśnie, i tak wygląda ta moja lista. Co do tego pytania, świetnie, po rundzie trzeciej masz 20 strzałów. Możesz oddać.
20 strzałów.
20 strzałów, tak więc...
No dobrze, spróbujemy.
Jesteś gotowy?
Oczywiście.
No to ognia!
To tak, poproszę A5, B5, C5, D5,
Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty,
E5,
piąty,
F5,
szósty,
G5,
siódmy,
H5,
ósmy,
I5,
dziewiąty, dziesiąty.
J5.
Jeszcze drugie 10 przed tobą.
Jeszcze kolejne 10 strzałów.
Jak zwykle twoja ciekawa taktyka, widzę, wchodzi w paradę.
Oczywiście. No to w takim razie Poproszę J1,
11, 12, 13, 14,
J2, J3, J4, J6,
15, 16, 17, 18, 19.
J7, J8, J9, J10, no i na koniec C4.
No i na koniec C4. Dobrze, 20 strzałów za nami. Ile ekspert trafił i czy będą w tym odcinku jakieś dodatkowe gry? O tym przekonamy się już za chwilę. Zostańcie z nami. No i znowu mamy nowość, zarówno na mojej, jak i na swojej tablicy. Ekspert trafił po pytajniku. A o co chodzi z tym pytajnikiem? Pytajnik to jest coś takiego, co może pomnożyć dodatkowe pytanie, które może pomnożyć stan konta tego, na którego tablicy ten pytajnik został trafiony. No i cóż, ekspercie, czekają Cię dwa pytania. Akurat zostały dwa, nie? Najpierw wolisz odpowiadać dla siebie czy dla mnie?
No to może najpierw dla siebie.
Dla siebie. Czyli pamiętaj, w twoim przypadku każda dobra odpowiedź to jest dodatkowy mnożnik dla tych punktów, nie? Na przykład jeżeli odpowiedź prawidłowa, trzy odpowiedzi prawidłowe będą, to wówczas twoje konto mnoży się razy 3. No dobrze, to mamy, proszę ja ciebie, dwa pytania. Jedno i drugie. Numer 1 i numer 2. Które wybierasz dla siebie?
Numer 1.
Numer 1. Pytanie numer 1 brzmi następująco. To jest kategoria teleturnieje. I teraz wymień 5 stawek, które były na drabince Wer wird Millionär, czyli w niemieckich milionerach, podczas specjalnych odcinków 3 miliony euro.
3 miliony euro.
Z 3 milionami euro. Był taki turniej w grudniu.
I właśnie tam była taka specjalna drabinka, gdzie grano o 3 miliony euro.
Mhm.
To oprócz tych 3 milionów musisz wymienić 5 innych stawek.
No to postawię klasycznie na 1000 euro.
Jest 1000 euro. To jest pierwsza dobra odpowiedź. Kolejna?
2000 euro.
Dobrze. Dwie dobre odpowiedzi. Jeszcze trzy.
To w takim razie pokuszę się na 500 euro.
Jest. Jeszcze dwie odpowiedzi.
Jeszcze dwie odpowiedzi. To w takim razie 16 tysięcy euro.
I to jest zła odpowiedź. Pierwsza zła. No, czyli szansa na mnożnik razy 4. Dla ciebie.
Mhm.
Ostatnia odpowiedź.
No i postawię na 750 tysięcy euro.
Też nie ma. Dobrze, no to tak gwoli przypomnienia. No to oprócz 3 milionów, co tam było? 500 tysięcy i 2000 wymieniłeś. Wcześniej było 100, 200, 400 euro. A powyżej 10 tysięcy, 20 tysięcy, 30 tysięcy, 50 tysięcy, 100 tysięcy, ćwierć miliona i 900 tysięcy. Stawka praktycznie niespotykana. Dobrze. Twoje konto mnoży się teraz razy 3. I teraz pytanie, które będzie dla mnie. Tylko że w moim przypadku każdy twój błąd to będzie dodatkowy mnożnik. Czyli jeżeli udzielisz na przykład 3 błędów, wówczas moje konto się pomnoży razy 3.
Mhm.
No. I ostatnie wolne pytanie, jakie zostało, brzmi następująco. To jest kategoria piłka nożna. I wymień 5 krajów, z których pochodzili rywale polskich klubów w eliminacjach Ligi Mistrzów od roku 2010 do roku 2019.
Hmm. Czy można jeszcze raz pytanie?
Jeszcze raz, dobrze. Wymień 5 krajów, z których pochodziły kluby, które były rywalami polskich klubów w eliminacjach Ligi Mistrzów od roku 2010 do 2019.
Mhm, rozumiem. No to może postawię na klub z Islandii.
Islandia. Niestety nie. Islandii nie było. Czyli twój pierwsza odpowiedź jest błędna. Druga odpowiedź?
To może tym razem postawię na Irlandię.
Jest. Choćby Dundalk Rovers. Klub, który pokonała Legia, kiedy awansowała do fazy grupowej w 2016. Kolejna odpowiedź?
Dania.
Dania, Dania. Czy ja mam Danię na liście? Nie, nie mam Danii. Dania to jest zła odpowiedź. Czyli twój drugi błąd. Czwarta twoja odpowiedź.
Moja czwarta odpowiedź to... Postawię na Francję.
No nie. Aż tak daleko Polacy nie zaszli.
No i dobrze, no i ostatnia odpowiedź. Masz 3 błędy i jedną dobrą odpowiedź. Ostatnia twoja odpowiedź to?
Norwegia.
Norwegia. Czy grali z Norwegami? Niestety. To jest zła odpowiedź. Czyli 4 błędy. A to oznacza, że moje konto mnoży się razy 4. No dobrze wymieniłeś Irlandię, no ale oprócz Irlandii, rywale Polaków w eliminacjach Ligi Mistrzów w tamtym okresie to Azerowie, Słowacy, Bośniacy, Szkoci, Belgowie, Hiszpanie, było grane z Hiszpanami, Szwedzi, Czarnogórcy, Łotysze, Bułgarzy, Cypryjczycy, Czesi, Walijczycy, Szwajcarzy oraz Finowie. No właśnie, czyli 4 błędy, moje konto mnoży się w tej chwili razy 4. Co z tego wyniknie? O tym przekonamy się na podsumowaniu. Zostańcie z nami. Jak widzicie, po regularnych strzałach ekspert wygrywał ze mną 120 do 50. Jednakowoż potem przyszedł znak zapytania i po dodatkowych pytaniach, mimo że u mnie był mnożnik o jedno oczko wyżej niż u eksperta, to jednak to również nie starczyło i dzisiaj, w dzisiejszym odcinku po raz kolejny wygrywa ekspert, który zdobywa 360 punktów, gdyż 120 razy 3 dobre odpowiedzi z rundy srebrnego pytajnika to razem 360 punktów. Moje 50 razy 4 błędy eksperta, no to jednak dało tylko 200. Tak więc 360 do 200 i ekspert awansuje na poziom 7 i na poziomie 7 zagra już w kolejnym odcinku Strzału za dychę, na który Was serdecznie zapraszam. Do zobaczenia!